Dzień dobry, chciałam Państwu dzisiaj pokazać, jak użyć e, GlukaGenu, czyli leku, który ratuje życie pacjentowi z cukrzycą typu pierwszego, pacjentowi, który stracił przytomność z powodu ciężkiego niedocukrzenia, tak zwanej hipoglikemii. Ciężkie niedocukrzenie jest wtedy, kiedy pacjent traci świadomość i traci przytomność tak naprawdę i nie możemy mu już pomóc w taki sposób, że podamy mu na przykład cukier prosty doustnie. Wtedy <clears throat> użycie tego leku ratuje takiemu człowiekowi życie. Podanie GlukaGenu jest bardzo proste. Otwieramy pudełeczko. Proszę zobaczyć, tutaj jest szybka instrukcja, jak podać ten lek, ale wiadomo, że w takiej sytuacji stresującej nawet taka prosta instrukcja może być dla nas nieczyte-, nieczytelna. Co my tu mamy? Mamy strzykawkę, w której jest woda. Tu jest woda. Oczywiście ta strzykawka jest zabezpieczona, dlatego że tutaj już jest igła. I mamy jeszcze fiolkę i w tej fiolkę, fiolce właśnie znajduje się proszek, tak, GlukaGen. Podanie samej wody nie ratuje życia takiemu człowiekowi. Dopiero kiedy tą wodę wymieszamy z tym proszkiem lub proszek z wodą, yy, powstaje nam substancja, która podana domięśniowo podnosi cukier we krwi. Jak to robimy? Podanie jest bardzo proste. Ściągamy nakładkę, odbezpieczamy igłę, wbijamy igłę w tą fiolkę, wstrzykujemy wodę i teraz, nie wyciągając tej igły, mieszamy tą wodę z proszkiem i naciągamy z powrotem. Tutaj oczywiście nie chcemy podawać pacjentowi powietrza, więc upuszczamy troszeczkę tego leku. Tu jest jeden miligram. I podajemy pacjentowi. Pacjent, który waży mniej niż dwadzieścia pięć kilo, może mieć podany tylko połowę preparatu, czyli pół mililitra, pół mililitra. Natomiast pacjent, który jest dorosły, jest to dorosła osoba, tak, takiemu pacjentowi podajemy całość. Jak to robimy? Pod kątem prostym wbijamy strzykawkę w brzuch, w ramię lub na przykład w udo. Myślę, że w udo jest najprościej. Wbijamy pod kątem prostym. Tutaj jest mój mm, pacjent, Pompuś. Pod kątem prostym. Pompuś, mam nadzieję, że się nie obrazi. Wbijamy do samego końca. Ta igła jest bardzo cieniutka, niczego się nie boimy i wstrzykujemy pomalutku preparat. Tyle. W tym momencie prawdopodobnie uratowaliśmy życie takiego pacjenta. Dziękuję za uwagę.